Słuchaliśmy najpierw długiego czytania. Ja prosiłem specjalnie, żeby przeczytać tę wersję dosyć długą z Księgi Daniela. Ale mam nadzieję, że się nie nużyła, bo, ją, bo się czyta ją bardzo dobrze, bardzo dobrze się jej słucha, całej tej historii e, o Zuzannie. E, Samo imię Zuzanna oznacza lilia, oznacza kogoś, kto jest czysty jak lilia, Szoszana po hebrajsku, Zuzanna. A potem słuchaliśmy Ewangelii i może, ja wczoraj mówiłem, że Ewangelię, w Ewangelii Świętego Jana Pan Jezus jak mówi, to często wydaje się, że mówi tak niezrozumiale, a dzisiaj mówił bardzo konkretnie. I cała ta Ewangelia dzisiejsza była taka, y, którą łatwo się przyswaja, mam nadzieję. Jest bardzo ciekawa rzecz z tą Ewangelią, bo zresztą bibliści mówią, że i jeden, i drugi tekst pierwotnie nie znajdował się w tym miejscu. Obydwa teksty i z Księgi Daniela, do której jeszcze będziemy wracać w środę, i z Księgi Ewangelii Świętego Jana, obydwa nie są tekstami pierwotnymi, tylko zostały później dodane. Ale są oczywiście uznawane w Kościele od samego początku za teksty kanoniczne. Natomiast ich historia umiejscowienia w tym miejscu jest akurat taka. Mało tego, historycy mówią, że ten fragment, który jest w tym miejscu Ewangelii Świętego Jana, trochę tak zaraz po wystąpieniu Pana Jezusa w czasie święta namiotów, kiedy mówił o Duchu Świętym, tak jakby nie, nie w tym miejscu, co powinna być. Wręcz dzisiaj bibliści mówią, że ta Ewangelia była kiedyś wycięta z Ewangelii Świętego Łukasza. Łukasz jest takim ewangelistą, który mówi w taki sposób, można byłoby powiedzieć, ewangelistą Bożego Miłosierdzia szczególnie.
Mało tego, jeszcze był czas, i to przez długie lata, że Kościół był zgorszony tą Ewangelią. Że to, co przed chwilą przeczytałem, było tak gorszące, że przez wiele lat w Kościele tej Ewangelii w ogóle nie czytano. Dlatego ona zniknęła, została wycięta, a potem wrócono do niej i wstawiono ją w to miejsce. Kościół był zgorszony, jak można przebaczyć grzech cudzołóstwa. Dla nas to może być dziwne, bo dzisiaj grzechem cudzołóstwa celebryci się chwalą. Kto jak często zdradza żonę albo partnerkę, bo już mało kto ma żony. Dzisiejszy świat jest zupełnie przewrócony do góry nogami wręcz. A to, co Pan Jezus mówi na końcu tej Ewangelii, idź, ale już więcej nie grzesz, to pokazuje, że nie lekceważy tego grzechu. Natomiast Pan Jezus pokazuje, jak ważny jest człowiek. Mało tego, jak ważna szczególnie tutaj jest kobieta. I mamy tutaj te dwie historie. Z jednej strony historię z Księgi Daniela, kobiety absolutnie czystej, którą dobrze rodzice wychowali, która jest kobietą bogobojną i która staje wobec takiego wyboru, no takiego, w którym nie ma dobrego wyjścia. Mówi, albo posłucham tych starszych, presbiteros, albo, czyli zgrzeszę i zasłużę na śmierć, albo umrę. Więc w jedną i w drugą stronę jest śmierć. Więc lepiej być wierną Panu Bogu i posłuchać Pana Boga. I widzimy, że w całej tej historii, że, że jej rodzina, rodzice, jej dzieci, wszyscy znajomi, słudzy z tego bogatego domu jej męża, wszyscy płaczą, bo widzą, że coś tu jest nie tak. Ale prawo, prawo Starego Testamentu i Księga Kapłańska, i Księga Powtórzonego Prawa mówią bardzo wyraźnie, że jeżeli ktoś zdradza żonę albo zdra- żona zdradza męża, to ci, którzy do, dopuścili się tego grzechu zdrady małżeńskiej, oboje mają zostać zabici. I dlatego y, całe to zgromadzenie, pomimo tego, że mu się nie podoba, to wszystko się dzieje w, na wygnaniu w Babilonii, tam gdzie próbują jakoś opierać swoje życie o prawo Boże. I pomimo tego, że, że jest to takie niesprawiedliwe, tak się wydaje, że, no ale staje, jest głos kobiety, W tamtych czasach głos kobiety nie liczył się w sądzie. Więc głos kobiety przeciwko dwóm ważnym sędziom, z starszym wiekiem i którzy jeszcze pełnili funkcje sędziowskie. I dopiero jest, słyszymy, że Pan Bóg wzbudza ratunek w tym Danielu, od którego jest, pochodzi też tytuł tej księgi, i który ratuje, i wtedy wypełnia się też prawo zawarte w Starym Testamencie, które mówi, że jeżeli ktoś kogoś fałszywie o coś oskarżył i żądał dla niego kary i udowodni mu się, że było to fałszywe oskarżenie, to on ma zostać ukarany tak, jak żądał dla tamtego. I w ten sposób ci starcy zostają sami zabici. Ale z, przede wszystkim to słowo, ja mówiłem o tym, że kiedy Pan Jezus wymyślał, czy Pan Bóg w ogóle wymyślał Kościół, kiedy Pan, Pan Bóg wymyślał ten lud, który ma dawać o nim świadectwo, to nie wymyślił go tylko jako sztywną instytucję opierającą się na prawie, ale wymyślił ją jako dom, czyli rodzinę. I w tej rodzinie ważny jest każdy, dokładnie każdy pełni swoją funkcję, a wśród tych funkcji ważne są szczególnie te dwie funkcje, ojca i matki. I to trzeba byłoby sięgnąć już do samego początku, już w Księdze Rodzaju, już w pierwszym rozdziale czytamy o tym, jak Pan Bóg stwarza świat. Mamy ten piękny opis stworzenia, sześciu dni stworzenia i siódmego dnia, w którym Pan Bóg odpoczął. I poza dniem drugim, za każdym razem, kiedy Pan Bóg stworzył jakąś rzeczywistość, to mówi: i zobaczył Bóg, że to było dobre, i zobaczył Bóg, że to było dobre. A potem szóstego dnia, kiedy stwarza e, oprócz ożywionych stworzeń zwierząt różnych, stwarza mężczyznę i niewiastę na swój obraz i podobieństwo. Stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo jako mężczyznę i niewiastę. Od razu to słowo mówi, że obrazem Boga nie jest mężczyzna ani niewiasta, tylko mężczyzna i niewiasta, czyli więź. Stworzeni jesteśmy na obraz Boży, a Bóg nie jest nigdy sam, Bóg jest Trójcą. W związku z tym ten obraz polega na tym, że tworzymy między sobą relacje, tworzymy więzi. I wtedy Pan Bóg, jak stworzył tych pierwszych rodziców, to powiedział: i zobaczył Bóg, że wszystko było bardzo dobre. Ale potem mamy drugi rozdział Księgi Rodzaju i tam jest inny, z innej tradycji wywodzący się opis stworzenia człowieka. I najpierw jest opisane, jak Pan Bóg ulepił z ziemi tego pierwszego mężczyznę, Adama. I padają, pada takie zdanie. Jak wcześniej słyszeliśmy, i Bóg zobaczył, że wszystko jest dobre, że, wszystko, że to było dobre, że to było dobre, że to było dobre, że to było bardzo dobre, a potem stworzył mężczyznę, patrzy na niego i mówi: nie jest dobrze. Nie jest dobrze, żeby mężczyzna był sam. I utwórzmy dla niego odpowiednią dla niego pomoc. I yy, pamiętamy ten opis, Pan Bóg przyprowadza do mężczyzny różnego rodzaju stworzenia, zwierzęta. Mężczyzna nadaje im imiona, ale nie znalazła się owa odpowiednia pomoc dla mężczyzny. Tutaj występuje takie określenie, po hebrajsku to brzmi Ezer kenegdo. To, co my tłumaczymy jako odpowiednia pomoc. Najczęściej, kiedy my myślimy o pomocy, to myślimy pomoc domowa, odpowiednia pomoc, znaczy ktoś, kto może nam pomóc, ale jest zazwyczaj mniej zdolny. Tymczasem to słowo Ezer, ono występuje około dwudziestu razy w Piśmie Świętym i poza tym jednym wypadkiem, kiedy odnosi się do stworzonej pierwszej kobiety, która ma być odpowiednią pomocą dla mężczyzny, żeby nie był sam, to za każdym razem odnosi się do, tylko i wyłącznie do Pana Boga. Za każdym razem, kiedy jest użyte to słowo Ezer, oznacza taką pomoc człowiekowi wtedy, kiedy jest zagrożone jego życie. Kiedy jest skrajne niebezpieczeństwo, kiedy jest właśnie takie zbawienie, jak wczoraj mówiliśmy. Wtedy, wtedy Bóg jest jedynym owym Ezer, ową jedyną pomocą, która może człowiekowi pomóc, może go uratować. I teraz, kiedy Pan Bóg popatrzył na tego mężczyznę i mówi, nie jest dobrze, żeby był sam, utwórzmy mu kogoś, kto go wyprowadzi z tej samotności. I stwarza tą pierwszą kobietę, stwarza Ewę. Adam ją nazwie Ewa. Zresztą u Żydów te dwa imiona, Adam i Ewa, nigdy nie były używane jako imiona własne ludzi. Odnoszą się tylko i wyłącznie do pierwszych rodziców. To my je potem przejęliśmy. Już w naszej cywilizacji. Ale co to znaczy Ezer kenegdo, odpowiednia pomoc? To znaczy, że kobieta została stworzona po to, żeby nie pozwolić mężczyźnie, żeby się zagubił w samotności. I wiemy, że to się skończyło potem tym, że jakby pierwsi ludzie nie, nie zdali egzaminu. I kiedy przyszedł kusiciel, to doszło do pierwszego grzechu. Ten pierwszy grzech polega na tym, że zerwali owoc z drzewa dobra i zła, to znaczy z drzewa, w którym człowiek zamiast Boga postanowił zdecydować, co jest dobre, a co jest złe. To jest ten sam grzech, który popełniają, popełniamy dzisiaj, kiedy mówimy, to ja sobie będę decydował, a mnie się wydaje, a ja uważam, kto mi tam będzie narzucał jakieś wartości. I pamiętamy, jak się skończyła ta historia, bo ta historia skończyła się tym, że kiedy Pan Bóg szuka na nowo relacji z Adamem i z Ewą, z tymi pierwszymi rodzicami, to oni się chowają, bo odkryli, że są nadzy. Wcześniej patrzyli na siebie w sposób bardzo czysty. Dostali polecenie, bądźcie płodni, rozmnażajcie się, ale w spojrzeniu mężczyzny na kobietę i kobiety na mężczyznę nie było zawłaszczenia. Natomiast w tym momencie, kiedy dali się zwieść szatanowi, w tym momencie zaczyna się, pojawia się lęk, pojawia się oskarżenie. To widać dobrze, kiedy Pan Bóg szuka i pyta: Adamie, gdzie jesteś? A Adam mówi: ukryłem się, ponieważ jestem nagi. A kto ci powiedział, że jesteś nagi? Może zjadłeś z drzewa, z którego zakazałem ci jeść. Tam nie ma w tym dialogu z Panem, Pan Bóg nie oskarża Adama, pyta się go, zadaje mu pytanie. A, ale Adam odpowiada: niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc i zjadłem. To znaczy, po pierwsze, nie przyznaje się do winy, po drugie, oskarża niewiastę, a po trzecie, oskarża Pana Boga. Gdybyś nie postawił jej przy mnie, to ja bym przecież nie zgrzeszył. I to jest coś, co właściwie to jest wzór grzechu, który popełniamy regularnie. Niektórzy mówią, że gdyby Adam powiedział: tak, zerwałem, to nigdy byśmy nie, nie stracili raju.
Przyznałby się do grzechu, ale Adam się nie przyznaje do grzechu, tylko oskarża swoją żonę i oskarża Boga. I wtedy Pan Bóg definiuje, tak byśmy mogli to określić, definiuje, jakie są konsekwencje tego grzechu. Mówimy, nadaje karę dla, dla tych pierwszych rodziców. I najpierw mówi do węża: wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, między twoje potomstwo a jej potomstwo. Ono zmiażdży ci głowę, a ty będziesz czyhał na jego piętę. Yy, czyli zapowiada, nazywa się to protoewangelią, pierwsza Ewangelia, która zapowiada zwycięstwo nad przeciwnikiem. Ale potem mówi, yy, jakie są konsekwencje dla kobiety. I to są, to, to są doświadczenia, które przeżywa dzisiaj każda kobieta. I mówi: oto ob, obciążę cię bardzo ciężarem rodzenia. Będziesz bardzo cierpiała przy rodzeniu, będziesz swoje pragnienia kierować ku mężowi, a on będzie nad tobą panował. Szczególnie ten, to, to, to sformułowanie bóle rodzenia. Będziesz przeżywać wielkie bóle rodzenia. I nie chodzi tylko o ten ból rodzenia, tylko może to nie jest najlepsze słowo, ale ten ból rodzenia, który jest podobno, tylko kobiety mogą o tym powiedzieć, jaki jest prawdziwy ból rodzenia. Dla kobiety ból rodzenia nie kończy się w momencie, kiedy dziecko przychodzi na świat. Bo ten ból rodzenia się jest nieustannie, kiedy widzi, jak żyją dzieci, jak, jak się często gubią, jak y, gubią się w ten sposób, że jest wręcz zagrożone ich życie wieczne. To jest ten ból rodzenia, który trwa przez całe życie, bo kobieta cierpi, to konsekwencją tego pierwszego grzechu jest to, że kobieta cierpi zawsze w relacjach z ludźmi, w relacjach z innymi, w relacjach z dziećmi, w relacji ze swoim mężem. Jak widzimy w tych opowiadaniach dzisiejszych, że bywa słusznie lub niesłusznie oskarżona i że potrzebuje kogoś, kto ją wyprowadzi z tego nieszczęścia. I tym kimś, tak jak w pierwszym czytaniu słyszymy, był Prorok Daniel, jeszcze młodzieniec, a w drugim czytaniu słyszymy, jak robi to Pan Jezus, chociaż jak mówiłem, pierwotny Kościół był zgorszony tym opowiadaniem, jak można było tak łatwo przebaczyć grzech. A Pan Jezus właściwie powiedział, wykonajcie to, co jest w prawie Mojżesza. To znaczy ten, kto oskarża, ten, kto sam nie jest grzeszny, niech rzuci kamieniem. Ale kto może powiedzieć, że sam nie jest grzeszny? Kto może rzucić kamieniem? To słowo podpowiada nam bardzo ważne rzeczy. Jedna, że jak kiedy mówimy o kobiecie, bo o mężczyźnie jutro, kiedy będziemy mówić o, o Józefie, zobaczymy, że jak Pan Bóg stworzył świat, jak Pan Bóg w tym świecie stworzył lud, który ma być znakiem Jego dla tego świata, który ma pokazywać miłość, pomimo własnej słabości, to stworzył w tym ludzie kobietę, która ma podstawowe zadanie. Najważniejsze zadanie kobiety to jest, tak jak powiedział, żeby mężczyzna nie był sam, wyprowadzić mężczyznę z jego samotności. Mężczyźni sobie radzą w samotności. Kobieta, też mówi także współczesna psychologia, kobieta sobie nie radzi w samotności, bo od samego stworzenia nigdy nie była sama. Mężczyzna był jakiś czas sam, Pan Bóg powiedział, to nie jest dobre, ale kobieta nigdy nie była sama. Jak została stworzona, to już był Adam. Mało tego, mężczyzna potrzebuje często zrozumieć tak na chłopski rozum, czy po swojemu zrozumieć, a kobiety się nie da zrozumieć, bo kobieta, niektórzy mówią, że kobieta jest wręcz koroną stworzenia. Pan Bóg stworzył Adama, popatrzył na niego, tak dowcipnie odpowiedział sobie, stać cię na więcej, i stworzył Ewę. Ale Ewa jest bliżej Pana Boga, w związku z tym jest delikatniejsza, łatwiej ją zranić. Ale Ewa, Ewa istnieje po to i po to istnieje kobieta, żeby nie pozwolić mężczyźnie zamknąć się w samotności. Niektórzy tłumaczą to Ezer kenegdo, że została stworzona y, odpowiednia pomoc przeciwko mężczyźnie. I to też możemy tego doświadczyć. Została stworzona przeciwko mężczyźnie. Trochę jak niektórzy mówią, jak sparring partner.
Mężczyzna chce sobie mieć święty spokój. Wszyscy, jak ktoś mówił, wszyscy dążymy do świętości. Chodzi nam najczęściej o święty spokój. Ale jak przychodzi żona do niego i nie daje mu świętego spokoju. I to nie jest złe. To jest funkcja, to powołanie każdej kobiety. Stworzyłem Cię, Pan Bóg mówi, stworzyłem Cię, żebyś nie pozwoliła mu zamknąć się w samotności, bo jesteście stworzeni na obraz i podobieństwo Pana Boga, a Pan Bóg nigdy nie jest sam. I tylko wtedy możecie być spełnieni, jeżeli nie jesteście sami. I kobieta to rozumie, ma to w naturze, a mężczyzna się tego musi uczyć przez branie odpowiedzialności. Natomiast pojawia się w tym wszystkim zawsze jakiś trud, jakieś zmaganie. O tym mówiło wczoraj Słowo Boże. Kto chce iść za mną, jeżeli ktoś chce mi służyć, jeżeli ktoś chce iść za mną, będzie tam, gdzie ja jestem. Mój sługa będzie tam, gdzie ja jestem. A gdzie ja jestem? Ja wychodzę, wchodzę na krzyż, to znaczy daję się zniszczyć, oddaję swoje życie. Ja myślę, że y, im człowiek dłużej żyje, im każda kobieta żyje dłużej, też doświadcza tego, że to oddawanie życia jest naprawdę codziennością. I to może być dla nas szokujące, zaskakujące, bo my myślimy, że tak jak mówi współczesny świat, ty musisz siebie realizować, ty musisz osiągać różne cele takie ludzkie, że najważniejsze jest, żebyśmy się zrealizowali. A Pan Jezus pokazuje, nie po to was stworzyłem, żebyście siebie zrealizowali. To, co wczoraj mówił, jeżeli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Nie musi, nie musicie szukać chwały u innych ludzi. Chwałę da wam Ojciec. Nie potrzebujecie być sławni, nie potrzebujecie być celebrytami, bo wszystko, co najważniejsze, da wam Ojciec. Dzisiaj Pan Bóg pokazuje, jak w tej wspólnocie ważną rolę, absolutnie niezbędną, odgrywa każda kobieta. Że bez kobiety nie da się e, tak naprawdę wypełnić tej misji, bo nie będzie wspólnoty, nie będzie jedności. Papież Jan Paweł drugi mówił o tym geniuszu kobiety, który jest niezbędny w Kościele. Dostajemy takie dobre, mądre słowo. Nawet jeżeli kobieta się zgubi, jak jedna, która jest zgubiona, Pan Jezus ją znajduje, a druga wydaje się być zgubiona, bo jest niesłusznie oskarżona. Ale ostatecznie to Pan Bóg nas ratuje. Amen.